Hejka kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julka, a dzisiaj wyprowadzam się z domu X. To jest już ten czas, w którym i ja muszę opuścić ten pałac. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda nasz proces przeprowadzkowy. Tymczasem chciałabym wam też odpowiedzieć na kilka pytanek, które zadaliście na moim Instagramie odnośnie całej w sumie mojej przygody tutaj. Ty jesteś świnka czy piesek? Co teraz będzie z domem X? Z tego, co ja słyszałam, to są jacyś nowi najemcy. Ktoś jest zainteresowany wynajmem tego domu i z tego, co również słyszałam, nie są to żadni influencerzy. Po prostu ktoś tutaj inny teraz zamieszka. Będziesz ze mną mieszkał sam na sam. Jak się z tym czujesz?
No, no właśnie, niepokoi mnie to.
Ja, ty, Liluch, Bajuch i kotek.
Nie, żaden kotek.
Jeszcze go namówię na...
Nie, nie namówi.
Mamy już kilka kartonów popakowanych, na przykład mamy tu kartony, tu mamy kuchnię, tu mamy karton. Z kim z teamu X dwa utrzymujesz dalej kontakt? Taki regularny kontakt ostatnio mam z Moniką, ponieważ spotykamy się razem z Kamilem, z Patrykiem, z Pedrem i z Maćkiem i gramy sobie w planszówki. Czasami dołącza do nas Czarek, czasami dołącza do nas Karol i to są takie osoby, z którymi ostatnio najczęściej się widuję. Tutaj są rzeczy, które wystawię wam na Vinted, więc bądźcie czujni. No i przede wszystkim zostają tutaj meble, dlatego że to jest agencyjne i dostaliśmy to w prezencie na wprowadzkę.
Jakbyśmy dostali to w prezencie, to wtedy byłoby nasze.
What?
A my dostaliśmy to jako element wyposażenia mieszkania.
Czyli nie dostaliśmy tego w prezencie. Czy będzie Team X cztery? Nie wiem. Tematem ogólnie teamów zajmuje się agencja, zajmuje się moja agencja. Ja już przy Teamie X trzy i wydaje mi się, że wszyscy z Teamu X dwa przy Teamie X trzy mieliśmy bardzo mało informacji na temat, co się dzieje, jak to będzie wyglądało. W sumie dostaliśmy tylko listę gdzieś tam z propozycją osób, które w tym teamie mają być i głosowaliśmy, kto jest najlepszym kandydatem, co koniec końców i tak nie zgodziło się zbytnio z ostatecznym wyborem, więc myślę, że co do Teamu X cztery, jeśli taki powstanie, to już w ogóle my jako Team X dwa nie będziemy mieli nic do gadania. Tu mam swoje kosmetyki wszystkie, słuchajcie, wyrzuciłam. Z trzy worki śmieci, wydaje mi się, że na pewno. Kosmetyków, które były przeterminowane. Ja nie mam pojęcia, skąd w ogóle w ludzkim mieszkaniu jest tyle śmieci, ale my wynieśliśmy z tego mieszkania do tej pory ile worków, Maciejos? Z dziesięć?
Dwa worki.
To jest śmieszne. Z dziesięć worków po prostu śmieci, jakichś starych papierów, przeterminowanych leków, przeterminowanych właśnie kosmetyków.
Co chyba nie świadczy dobrze o nas, bo to my powinniśmy już to wcześniej wywalić. Ale właśnie warto wiedzieć o tych przeterminowanych lekach, bo nie każdy wie, że one mogą się przeterminować. Niektórzy sobie myślą, że można je, nie wiem, jeść za zawsze.
A warto sprawdzić, bo jedzenie przeterminowanych leków to zdecydowanie nie jest dobry pomysł.
Kto obecnie mieszka jeszcze w domu X i w domu Y? Słuchajcie, zostało nas już naprawdę bardzo mało. Jestem ja, Maciek. U góry jest jeszcze Monia z Pedrem i został jeszcze Karol. Wszyscy z teamu X trzy już są wyprowadzeni. Jest jeszcze y, produkcja, bo produkcja przez jakiś czas tutaj z nami mieszkała, więc tak naprawdę została y, nas już tutaj końcóweczka. Mniej niż połowa naszego teamu. A zobaczcie, co mam tu! Multum kosmetyków z marką, z którą chyba miałam mieć współpracę, ale nigdy jej nie dostałam, więc po prostu mam kosmetyki. Kosmetyki typu ambasadorskie. Jestem ambasadorką tej maskary i jak widzicie, mam jej tutaj tysiąc pięćset sto dziewięć. Muszę przeliczyć, ile tego jest i może to wezmę na majówkę, a jeśli nie na majówkę, to wezmę na obozy letnie, a jeśli nie na obozy letnie, to rozdam wszystkim ludziom, którym, których znam. Albo będę wam dodawać jako gratisy na Vinted. Tutaj pytanie typu prywatnego, jak wyglądały opłaty za Dom X i wydaje mi się, że to nigdy nie było powiedziane, a to nie jest nic y, takiego specjalnego. Płaciliśmy każdy za swój pokój. Każdy pokój był y, wyceniany, po prostu płaciliśmy za swoją przestrzeń, a za przestrzeń y, wspólną, taką jak właśnie na przykład ta kanapa i salon, y, płaciła agencja. Nie wiem, czy mogę to mówić, <laughs> ale powiem. Pokażę wam, jak ładnie zorganizowałam swoją kosmetyczkę. To są karmeksy i czajcie, że tylko tyle karmeksów mi zostało.
Wow.
Tutaj mam też swoje produkty. Perfumik, paletki, rzeczy do włosów. Walizka ma jedną dosyć sporą wadę. To to wypada wszystko.
Ale przecież to da się zapiąć na pewno. Wow! Nie spodziewałem się tego.
Co cię denerwowało w domie X? Ja na początku, jak się tu wprowadziłam, to naprawdę miałam wrażenie, że mieszkam w pałacu. Te wszystkie żyrandole, ściany, te meble, obrazy, to po prostu było dla mnie nieziemskie. Potem po remoncie naszego domu, kiedy reagowaliśmy na nowy dom i było wow mega wtedy. Wow, mega!
Oh yeah.
Wow, super! To w ogóle też kosmicznie to wyglądało, jak taki dom z przyszłości. Ale w miarę upływu czasu dom stawał się coraz bardziej upierdliwy yy, dla mnie. Przede wszystkim dlatego, i to jest chyba taka największa wada tego domu, że jest tu e, zimno. Z tego, co słyszałam, po prostu nie działają pompy, są zepsute pompy, coś takiego. I po prostu zdarzało się tak, że w środku zimy wyłączało się ogrzewanie. Naprawdę była minusowa temperatura w domu, musieliśmy wszyscy chodzić w kurtkach. Ja pamiętam, jak nagrywaliśmy odcinek, że aha, jak wiązałam dla piesków matę, normalnie ręce nam, słuchajcie, odmarzały z zimna. W pewnym momencie były tutaj ciężkie warunki, czasami e, chyba też przez tą pompę, ja się trochę na tym nie znam. Na przykład nie było ciepłej wody. Takich sytuacji było naprawdę sporo, ale dało się tu jakoś przeżyć. Aha, i jeszcze jedna jest rzecz, która mi bardzo przeszkadzała, ale to akurat w domu Y, ale to wam zaraz pokażę. Okno, które jest w łazience i pokażę wam, jak ono się otwiera.
Tak o.
O.
I nie da się go nigdy otworzyć. A dzisiaj pomożesz mi zamknąć okno.
Złap za klamkę. No i w dół.
No i dostanę w łeb tym zaraz.
No to trzymaj się jedną ręką tego i się to, to są stopniowo obniżaj. No ja tak zawsze to zamykam. <laughs> Ryzykowanie życiem. No dawaj!
Nie umiem. I na głowę przyjmuję. Kocham ten dom. Tu są wszystkie moje buty. Ja nie mam pojęcia, skąd ja mam tyle butów. Nie wiem, od czego zacząć tu.
Uprościłem ci tą pracę! Masz tylko z tych butów, które tutaj są, wybrać te, które są dobre i te, które są złe.
Tak na mnie nie krzycz tyle na tym odcinku.
Ja ci tłumaczę do twojego, żeby twój, przez twój gruby czerep dotarł do mózgu.
Powiedz im prawdę, że mnie kochasz.
Jaką prawdę? <laughs> Jak posprzątasz buty, to powiem.
Weź nie bądź takie, bo oni pomyślą, że cię zmuszam.
Do, do czego?
Do bycia ze mną.
Dobra, chodź Kuba.
Będą wasze odcinki na kanale Team X na YouTube. Nowych odcinków raczej już nie będzie, może jakiś specjalny kiedyś wspólny wyjdzie. Natomiast jeśli chodzi o stare odcinki, no to ja mam nadzieję, że one nigdy z kanału nie znikną, nawet jeśli pojawi się jakaś nowa edycja, bo jednak mnóstwo pracy włożyliśmy w to, żeby one powstały i to był naprawdę cały e, rok harówy, więc jeśli ktoś by je usunął, to byłoby mi na pewno bardzo przykro. To były wysłużone buty. W nich przechodziłam prawie cały Team X dwa. Też są mega zniszczone. Te buty dostałam kiedyś, yy, chyba to był mój pierwszy barter na buty. I są za małe.
Ale w mega dobrym stanie są właśnie, nie chodziłaś w nich w ogóle?
No, nie no, bo są za małe.
Aha.
<laughs> Te buty dostałam na współpracę z Missguided. I robiłam z nimi Reelsa pierwszego.
W dziewięćdziesięciu procentach naszych walizek jest rozdarte to, <laughs> bo pchamy na maksa jak tylko się da i ten materiał nie wytrzymuje.
Nie no, chillu!
Eee, no.
Czy dalej pracujecie w agencji, czy raczej już was nic z nią nie łączy? Ja jestem dalej w agencji, ale równocześnie nie jestem w agencji, dlatego że ja z agencją założyłam spółkę, która nazywa się Melody Media. Mogliście już ym, o tym słyszeć i po prostu Melody Media jako osoba prawna wykupiła mój kontrakt z agencją, więc ja jestem jako influencer podpisana pod Melody Media, którymi właścicielami jest Spotlight, czyli nasza agencja i ja. W połowie mogę o sobie <laughs> decydować. Nagrywaj, co się dzieje. Nie, niezmuszone zostało.
Chciałbym wygłosić statement. Julia, bardzo mądra dziewczyna. <laughs> Ona potrafi, potrafi bardzo wiele rzeczy.
Ty jesteś świnia.
Na przykład tańczyć, śpiewać, biegać.
Gotować.
Bardzo krótko, bo przez jakieś trzydzieści czterdzieści sekund się mega już zmęcza, ale daje radę i tak. Zajmować się psami, czyli na przykład leży z nimi w łóżku.
Weź już przestań wymieniać.
<laughs> Umie wychodzić z nimi na spacer.
Ej, ja doszłam do wniosku, mogę go wygłosić?
Tak, ale tylko pod warunkiem, że będziesz się trzymać tak o.
Ja jestem beznadziejna ogólnie.
<laughs> Wczoraj mieliśmy kryzys, Julia leżała w łóżku i mówiła, wykrzykiwała do sufitu, a ja mówię,
Ja jestem beznadziejna.
No jestem.
spokojnie, umiesz tak wiele rzeczy. I tłumaczyłem jej, ile rzeczy umie, ale ona przez cały czas mówiła.
No i wszystkie rzeczy, które umiem, są beznadziejne. Umiem tańczyć i śpiewać. Wow. Ale nie umiem obrać marchewki. Znaczy teraz już umiem.
Umiałem wcześniej też obrać marchewkę.
Na przykład nie umiem posortować butów i potrzebuję pomocy.
Nie, idź dać buty!
Chodź, bajeczko! Czajcie to? Ona jest mega mocno, sama tu wskoczyła. I na razie wyszło tego tyle, więc w sumie wcale nie tak dużo, ale to jest chyba kwestia tego, że nie przenosimy żadnych mebli. W następnej turze jeszcze będziemy musieli przewieźć materac, co będzie trochę trudniejsze, ale na razie jest chillowo. Jak się żyło z tyloma osobami i czy zawsze wszystko się układało? I myślę, że to jest takie najfajniejsze pytanie, w którym mogę podsumować całą moją e, przygodę w teamie. Bywało naprawdę różnie. Były cudowne momenty, były momenty bardzo złe, były momenty, kiedy wszyscy się śmialiśmy, były momenty, kiedy wszyscy krzyczeliśmy na siebie, były momenty, kiedy wszyscy e, płakaliśmy i naprawdę dobrze to wspominam. Do wszystkich uczestników mam ogromny, ogromny szacunek za to, co udało nam się zbudować. Stworzyliśmy w tym domu naprawdę e, fajną historię i cieszę się, że mogłam wziąć udział w tym projekcie. Trzymam kciuki za wszystkich, żeby jak najbardziej się rozwijali. Trzymam kciuki za swoją też przyszłość. Mam nadzieję, że dobrze będzie mi się e, mieszkało w nowym domu. No i dam wam teraz taką mini zapowiedź e, tego, gdzie będę mieszkać. Stoję teraz na naszym nowym ogródku i się z wami żegnam, dlatego że piesulki tutaj słusznie sugerują, że nasz dom zobaczycie dopiero w przyszłym odcinku, więc yy, czekajcie. Widzimy się w niedzielę, gdzie zobaczycie reakcję moich najbliższych na nowy dom. No i wam też pokażę, jak on wygląda. Do zobaczenia.